W okręgu konsularnym Chicago pracować będzie 20 komisji, a w sumie w całych Stanach Zjednoczonych 57. Polski konsulat w Wiecznym Mieście od kilku tygodni prowadzi szeroką akcję informacyjną, jakie warunki trzeba spełniać, aby zagłosować, mieszkając na stałe za granicą. Trzeba o tym pamiętać przed sobotnim pójściem do głosowania, informuje konsul Michał Arciszewski, kierownik do spraw prawnych i pomocy konsularnej chicagowskiego konsulatu.
Od samego początku prowadzimy akcję informacyjną, nie tylko skupioną na tym, jak się można było rejestrować, ale również na tym, jak oddać ważny głos. Przede wszystkim też na tym, że do lokalu wyborczego należy udać się z paszportem. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to głosowanie na podstawie dowodu osobistego nie jest możliwe, więc o tym wyborcom też cały czas przypominamy.
Trzeba także pamiętać o tym, że musimy udać się do komisji, do której się wcześniej zarejestrowaliśmy. Termin rejestracji minął w ostatni wtorek. Będzie się można jednak od poniedziałku dorejestrować do ewentualnej drugiej tury. Osoby, które już zgłosiły swój udział w wyborach za granicą, nie muszą tego robić ponownie. W Stanach Zjednoczonych w sumie zarejestrowało się 43 tysiące osób. Ta liczba powinna się zwiększyć w drugiej turze. Tak było w poprzednich latach. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.